Witajcie serdecznie, z tej strony Rolnik Szuka. Tutaj się troszeczkę wystawiam ze swoim produktem. Mega fajne miejsce mamy, stoisko jakby frontem wystawione do tych ciągników, które zapewne dobrze znacie i kojarzycie. No a nasze tutaj, wraz z Max Dywanikiem, który dostarcza nam również dywaniki do naszego produktu, ale oczywiście dywaniki do ciągników i maszyn nie tylko rolniczych, ale i budowlanych samochodów. No i nasz produkt to jest tutaj naszym numerem jeden, to co chcemy pokazać Wam, rolnikom i nie tylko, że takie coś produkujemy, tworzymy dla Was pod indywidualne e, zamówienie. Przedstawiam Wam szefa szefów firmy Max Dywanik, Mateusza.
Cześć, bardzo mi miło. Zajmujemy się produkcją dedykowanych dywaników do maszyn rolniczych już od kilku dobrych lat. Piotr jest jednym z takich pierwszych użytkowników, który uwierzył w naszą markę, no i testował dywaniki w swoim ciągniku. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, czym się zajmujemy, jakie dywaniki produkujemy, no i co polecamy.
To co my tutaj mamy? Co tu na wystawce jest?
Dzisiaj z faktu, że mamy Bednarę, przygotowaliśmy kilka premier, które właśnie możesz tutaj zobaczyć. Między innymi dywanik materiałowy, który już korzystasz od kilku dobrych lat. Posiada usprawnienia, czyli dedykowane gumowe nakładki, które można w szybki sposób zdemontować, no i wyczyścić je. Także dopasowujesz je pod siebie. Jeżeli jesteś latem, będziesz pracować na boso, no to na dywaniku materiałowym przychodzi właśnie deszczowa pogoda, montujesz na te klipsy gumową nakładkę, no i w szybkim trybie możesz już, można powiedzieć, robić to, co najważniejsze i nie martwić się o podłogę.
To co, to co brudne, <laughs> Mateusz, to co brudne, nie? Tutaj wiadomo, wersja na takie warunki błotne i wersja wtedy, kiedy jest sucho, fajnie.
Coś tam jest.
Ja używam takiego jasnego, z nakładką tylko lewą, jedną, czyli tam, gdzie się wchodzi, często te buty lądują, są zdjęte i tutaj już spokojnie w samych skarpetkach można sobie takim ciągnikiem pracować. Wygodnie, miło i przyjemnie. Bardzo fajnie się czyści, już trzeci sezon i jestem w stanie go tak doczyścić, że jest jak nowy, nie?
No, tak będzie.
To jest naprawdę materiał jasny, a jednak da się go utrzymać w czystości.
Tą klasę materiału możesz spokojnie nawet myć pod karcherem, nic się nie dzieje z tym materiałem.
A to jeszcze nie próbowałem aż tak.
No to może przyjdzie okazja, z tego względu, że ten dywanik od spodu posiada taką gumową nawierzchnię i ona właśnie ma główne zadanie, żeby nie przepuszczać tej wody.
<laughs>
No i oczywiście dywanik można w dowolny sposób spersonalizować. Mamy tutaj co prawda hafty komputerowe z logotypem naszej firmy, ale możemy wykonać na dywaniku nazwę gospodarstwa, czy tak jak w przypadku Piotra, nazwę kanału Rolnik Szuka.
Tak jest, u mnie jeździ Rolnik Szuka.
Bardzo popularnym rozwiązaniem jest dywanik surowca Ewa, który wprowadziliśmy do oferty kilka lat temu. Dywaniki mogą występować w kilku wersjach wzoru. Mamy tutaj nasze najnowsze rozwiązanie kropla wody, romby Oraz plaster miodu. W tym przypadku również te dywaniki możecie w dowolny sposób spersonalizować, zaczynając od koloru surowca. Dajmy na to przykład, najczęściej są to kolory grafitowe, ale w modelach John Deere'a między innymi beżowy również może być wykonany. Możemy dodatkowo spersonalizować kolor obszycia, tak żeby pasował również do koloru karoserii ciągnika. Mamy model Massey Ferguson. Oczywiście może mieć dodatkowe czerwone przeszycie. Bardzo fajnie akcentuje do danego modelu ciągnika. No i tutaj na tych dywanikach również wykonujemy branding, który możemy spersonalizować. Tutaj widzicie logotyp naszej firmy, natomiast zaraz przejdziemy do projektu, który wspólnie z Piotrem wykonaliśmy. No i tutaj mamy logotyp Piotra.
Chodź, zobacz kamero, jaki mam piękny tutaj dywanik na swoim blacie warsztatu. Dzięki temu właśnie trafiłem na to stoisko i tutaj prezentuję swój warsztat polowy z taką piękną wykładziną typu Ewa, tak? To jest pianka, która fajnie się sprawdza, nawet po uderzeniu młotkiem, zobacz, nie wiem, czy ty u siebie też takie testy robisz, ten ślad, <laughs> ten ślad znika, wiecie, on jest przez chwileczkę, a ta pianka jest taka, że, że później tego śladu nie ma, więc takim młotkiem można na tym warsztacie spokojnie wywijać i mieć nadal piękny, fajny, fajną wykładzinkę.
Tak, zgadza się. No, taki jeszcze nie. <laughs> Zgadza się. Jeżeli chodzi o surowiec Ewa, no najważniejsza zasada, jest to wodoodporny materiał, także nie przepuści Wam wody. Posiada bardzo głębokie rowki, grubość dziesięć milimetrów robi robotę. No i w efekcie nagromadzi Wam się w kabinie duża ilość błota, nie musicie się niczym przejmować. Mamy operatorów, którzy lubią również na Ewie podróżować boso, bo jest bardzo wygodna. Z tego samego surowca są produkowane między innymi obuwie.
Tak jest, to jest materiał odpowiedni i fajnie, że możecie go dopasować właśnie do, do różnych rodzajów ciągników, maszyn budowlanych, wiem przecież też.
Też między innymi, tak, zgadza się.
Tak, i, i to spasowanie też robi robotę, że on się tam nie kręci po tej, ta wycie, taka klasyczna wycieraczka, ktoś sobie rzuca, tak, i ona wędruje po tym ciągniku. No, chodzi o to, żeby wszystkie te kształty były odwzorowane i, i w waszym przypadku to jest dopracowane, ja wiem, tam laserem to wszystko skanujecie, <laughs> a, ale efekt końcowy się liczy, że, że dla tego klienta, który jest faktycznie zadowolony z tego, że to, że to pasuje pod dany model.
Tak, tak, zgadza się. No jest jedna prosta zasada, po prostu dywanik ma spełniać swoje podstawowe funkcje, musi być przede wszystkim dobrze dopasowany. No i, i tutaj no nie możemy tego powiedzieć, bo traktujemy to bardzo poważnie.
A pokazałeś ten skórzany? Jak to zrobiliśmy?
Jeszcze nie.
Nie.
Chodźcie, zobaczycie jeszcze naszą najnowszą premierę, która ma właśnie na Bednarach miejsce.
Teraz.
Jest to dywanik dla najbardziej wymagających operatorów. Przede wszystkim nie będę ukrywał, wykonujemy dużo tego typu surowca do kombajnów, sieczkarniek polowych. Tam, gdzie operator jest dosyć długo w kabinie, może pozwolić sobie na pracę na boso. Z tego względu, że tutaj jest wykonany dywanik z wysokiej jakości ekoskóry. Tutaj akurat jest wzór karbonowy, ale możemy jeszcze wybrać kolor pod siebie i dopasować. Dodatkowo dwie warstwy pianki, no i wspomniany surowiec Ewa od spodu.
Mhm, aha.
Jest wodoodporny przede wszystkim, no i ta żywotność też jest wydłużona.
No wygląda dobrze, tak wiecie, <laughs> prestiżowo.
No właśnie, o to chodzi właśnie.
<laughs> To to chodzi, nie? <laughs> Super, no ten materiał bardzo fajny.
No, dzięki. Miejmy nadzieję, że się spodoba wszystkim.
To zwraca uwagę.
Jest to seria Emotion, którą wprowadziliśmy właśnie dwa lata temu do oferty. Pewnie bawiłeś się jako dziecko resorokami po, po ulicy.
Dokładnie.
No i właśnie ma spodziewać te pozytywne emocje, nie ukrywam, budzi duże zainteresowanie u rodziców, <laughs> żeby zamontować u siebie w aucie. Jest to co prawda alternatywa do wszystkich pozostałych surowców, które posiadamy w ofercie. Możesz u nas również spersonalizować nazwę swojego gospodarstwa, nazwę firmy. Jeżeli jesteś dealerem, możesz dodać również emblemat, który będzie fajnie, czytelnie się prezentować na tym dywaniku. No i przede wszystkim podczas nagrywania relacji, jadąc po prostu maszyną, będzie fajnie się eksponować również Twoja marka. Także myślę, że to zastosowanie też jest wszechstronne. Piotr, masz takie coś u siebie, może wypowiedz się więcej, co, co Ty myślisz?
Tak jest. No jak najbardziej, no. Czy to haft, czy to właśnie tak, tego typu emblemat robi robotę też taką wyglądową, nie? Że to jest, wiesz, twoje personalizowane.
Dokładnie. No i w żaden sposób się nie odczepi, bo jest to zamontowane na stałe. To nie jest naklejka, tylko specjalne mocowanie do tego przeznaczone. Piotr, chciałem Ci wręczyć oficjalnie podziękowanie od naszej firmy. Jesteśmy firmą rodzinną, także znajduje się na tym podziękowaniu podpis zarówno mojej mamy, mojego taty.
Ojej.
Firma prawie dwadzieścia lat na rynku. Jestem drugim pokoleniem, które realizuje się właśnie w gospodarstwie, a Ty jesteś tą jedną z pierwszych osób, która właśnie dołożyła starań, żeby wspomóc naszą markę w rozwoju w branży rolniczej. Dzięki pięknie.
Mega dziękuję, no. Nie spodziewałem się w takiej, w takiej pięknej formie. Dzięki, dzięki, naprawdę. No dywanik jeździ, no co, no. <laughs>
Spełnia swoją podstawową funkcję, no ma być po prostu użyteczny, nie?
Tak, rzeczą, która jest po prostu super i, i każdy powinien ją mieć w takim nowoczesnym ciągniku, bez, bez dwóch zdań.
No to najważniejsze, że po prostu możemy to przedstawić szerszemu gronu odbiorców i żeby mogli zobaczyć, że takie rzeczy po prostu są produkowane.
No i dla tych, którzy twierdzą, że w ciągniku się nie zdejmuje butów, to czasy się zmieniają. I to będę powtarzał.
Dokładnie. Witamy w dwudziestym pierwszym wieku.
<laughs> Tak jest.
<laughs> No to co? Dzięki pięknie.
Dzięki.